Boot camp seemed like Disneyland.
Witam was, moi drodzy, witam was pięknie, z tej strony Witchaven i... No i co? Wait.
Have you seen any other soldiers among the Okay, check in.
No i gramy, nie? O, mamy tych gości tutaj ze sobą.
Sir Corporal, what the hell is going on here?
O, patrzcie się!
Nobody told us about black operations in the mission briefing. Yeah, I mean, we're all on the same team, right?
Reszta składu się tu pojawiła.
Right? Well, I'm not sure what their mission is, but we need to keep moving.
O Jezu!
The current situation is looking pretty grim.
Walczcie z nimi. Przydajcie się do czegoś.
Let's go! Let's go, Marines!
O nie. Ja pierdzielę, a mózg mi wyleciał i spadł obok niej.
Have you seen? Well, I'm not sure what their mission is, but we need to keep moving.
Mózg mi wyleciał.
Squad, there's got to be a transit car somewhere on these tracks. Go recon! Sweep this sector! Government! Watch it, Corporal!
Kurde, nie było szans z nimi.
Well, I'm not sure what their mission is, but we need to keep moving.
Nie było normalnie szans.
There's got to be a transit car somewhere on these tracks. Government cover-ups were...
Dobra, jedna nie żyje. Druga chyba też. Albo i trzecia też.
Friendly fire! Friendly fire!
Wybacz!
I'll tag 'em.
Ale się wysadziła w powietrze, widzieliście to? No trudno. O nie! Not good. Not good.
Get some! Move in!
Mam nadzieję, że nikt tu nie zginął z moich.
Check your zone.
Jesteście wszyscy? Jeden, drugi, trzeci. Nie wiem, czy się da.
Let's go!
Wszystkich.
Alien alert!
Nie wiem, czy się da wszystkich uratować.
Let's go! Sniper school sure paid off today.
Tamci zginęli też. Ej, żeż w dupę. O nie.
Move in! Incoming! I'm a natural born alien killer. Area secure, sir.
Nie, nie jest dobrze. Do dupy.
Get some!
No nie wiem co, no i to jeden zdech, drugi zdech, no. Kurwa.
Let's go!
Do chuja to jest.
Move in!
No nic, ilu? No to dobra. Musimy się z tym pogodzić, że tylu zostało. Nic na to nie poradzę. I tak, i tak wyszło najlepsze, co mogłem zrobić. Powiem wam, jaki kurwa miałem dzisiaj popieprzony sen, bo za dużo o tym chyba Wiedźminie 4 gadałem i myślałem i śniło mi się, że nie wiem, czy znacie takiego youtubera Kuba Ptasznik.
Area secure, sir.
Kuba Zając Ptasznik, nie? I on jeździ tam do Wietnamu, czy tam do Tajlandii, zajmuje się głównie tymi terrarystyką, pająkami i tak dalej. Ale nie tylko.
The current situation is looking pretty grim.
Różnymi tam owadami, gadami i tak dalej. I moi drodzy, co jest? O co chodzi? No i śniło mi się, <laughs> że prowadził taki program na YouTubie
Roger that.
o grach. Dziwne, bo on o grach raczej nigdy nie gadał. I prowadził taki program o grach. Czemu? Ale wydaje mi się, że ktoś tu z tych... Jakaś ta laska tu będzie. Nie lubię ich, bo one są za szybkie jak dla mnie.
One shot, one kill.
Yeah! Haha!
Ha, nie tylko ja potrafię strzelać z granatnika, jak widać. Jest to bardzo przyjemne. Nie no, za szybkie są te postacie trochę. Trochę przesadzili. A sobie nie przypominałem czegoś takiego w tym. Zajebiście to robisz, Witcherven, kurwa. Strzelasz, kurwa, w ścianę. Pojeb. Sorry goście, jak umrzecie, to umrzecie. If he dies, he dies.
Sniper school sure paid off today.
W ogóle to nie wiem, o co w tym chodzi, bo one jakoś tak dziwnie znikają, te laski. No, pod tym względem właśnie pierwszy Half-Life, tu Krzysiu FPP zauważył, no, że pierwszy Half-Life... Pierdolę ten podbieg pod karabin prosto. Pod tym względem właśnie ten pierwszy Half-Life był lepszy. Czy w pierwszym Half-Life'ie nie było tych kurwa takich chyba komandosów czarnych, przynajmniej ja sobie nie przypominam, żeby coś takiego było. Głównie walczyło się z tymi zwykłymi takimi komandosami. Takimi jak ja teraz, no tak? W tych czarno-białych mundurkach.
Mission. Man, my dogs are barking. This might sting a bit. Yes, sir!
Ale żeś mnie uleczył, jak cię szlag. No i wracając do tego Kuby Zająca, no i właśnie robił taki program o grach, nie? I mówił taki satyryczny, i tak śmiał się z tych gier, z tego CD Projekt Reda i kurwa mówił o tym,
Check your zone.
o tym, jaka będzie data wydania Wiedźmina 4. I ciągle się śmiał <laughs> i kurwa mówił, czytał, i uderzał tak jak Cejrowski kiedyś kubkiem o blat stołu. Kurwa mać. No uderzał kubkiem o blat stołu, nie? Jak Cejrowski kiedyś. I na przykład mówił takie teksty.
Okay, I'll secure this area.
O. No, gówno mi dałeś, gościu.
Right away, sir.
Że no mam tu list do ośmioklasistów, czyli ludzi, którzy mają te powiedzmy po 15 lat. Ośmioklasistów z informacją, że Wiedźmina 4 zagrają najwcześniej po obronie pracy magisterskiej. <laughs> No, albo że Wiedźmin 4 będzie walczył o tytuł gry roku z Falloutem 5. <laughs> Kurwa. <laughs> A nie. Albo Wiedźmin 4 będzie dlatego super, świetną grą, ponieważ twórcy CD Projekt Red wyciągną wnioski po klapie, jaką był wydany 3 lata wcześniej Elder Scrolls 6. <laughs> Kurwa. O, dobre to było. Dobre, dobre, powiem wam. Naprawdę mega, mega tekst, takimi tekstami walił i ciągle z tego rył.
Have you seen any other soldiers from my platoon?
Ale powiem wam, że to tak żarty na bok możemy odłożyć.
It's getting short.
No ja nie wiem do końca, czy to są takie żarty.
This place makes boot camp seem like Disneyland.
Bo wiecie, to jest tak jak wiesz, StarTalk, jak pisałem z tobą, nie? Że chodzi o tym Ubisoftie i tak dalej, nie? Nie wiem, gościu, co ty robisz. <laughs> Jak pisałem z tobą właśnie o tym Ubisoftie, nie? Ja mam świadomość tego, że pewnie Avatar powstawał kilka lat, albo kilka, albo nawet 7 czy 8 lat. Ja mam świadomość tego, tylko że widzisz, no, tu nie chodzi o to, jak długo jest zrobiona gra, tylko jak często są wydawane te gry, z jaką częstotliwością. Mnie nie obchodzi to, jak długo był robiony Assassin's Creed Shadows. Popatrzmy na częstotliwość wydawania gry przez Ubisoft. A popatrzmy na częstotliwość wydawania gier przez
Quiet down.
CD Projekt Red.
I bet you could get lost in this place really easy.
O nie, to nie jedź, nie jedź beze mnie.
Check your tone.
Ja mam naprawdę, moi drodzy, świadomość tego, że CD Projekt Red nie jest taką firmą jak Ubisoft, może nie mają aż tylu ludzi i tak dalej, ale nie można, <laughs> ten biedny biega cały czas ranny. Nie można robić gry, nie można robić gier z taką, czy wydawać, znaczy wydawać, robić, wydawać gier z taką częstotliwością. Bo w 2020 roku wydali Cyberpunka. Pamiętajmy o tym, że Cyberpunk ogłoszony został, tak, powiedziano ludziom już w 2012 roku, w październiku, o tym, że będzie.
This place makes Boot Camp seem like Disneyland.
Pierwszy zwiastun Cyberpunka był, moi drodzy, Pierwszy zwiastun Cyberpunka był
The current situation is looking pretty grim.
nie ma. Pierwszy zwiastun Cyberpunka miał miejsce w taki prawdziwy zwiastun. Bo ten taki title. O nie, no kurwa. Bo ten taki tytułowy zwiastun był właśnie w październiku 2012, a taki z prawdziwego zdarzenia zwiastun gry, powiedzmy, a tylko że wiadomo, zrobiony na zasadzie animacji, miał miejsce... Możesz tutaj przyjść, gościu, nie? Nie chcesz? Miał miejsce w styczniu 2013 roku, tak? No i jak długo musieliśmy czekać do Cyberpunka? Prawie 8 lat. Natomiast nikt 8 lat przed wydaniem Awatara nie dał zwiastunu tej gry. Pamiętajmy o tym, że to są trochę inne klimaty.
Czekajcie, bo ja kurwa nie wiem, co robię. Nie widzę za bardzo tego krzyżyka, wiecie, nie dziwcie się, że kurwa tak strzelam, a nie inaczej. Bo nie widzę za bardzo tego krzyżyka. No i tak jak mówię, ja wiem, że robili w międzyczasie Wiedźmina 3 i całkiem się przy nim sprężali, później zrobili dwa dodatki, całkiem duże do tego Wiedźmina 3. Bardzo szybko. No i czekaliśmy, no oczywiście był Gwint, był jeszcze Thronebreaker, tak, w którym graliśmy tą królową Mewę. No i w końcu wychodzi Cyberpunk, tak? Po tych wszystkich trudnościach wychodzi Cyberpunk. Wiecie, nie można, oni robią wszystko od dupy strony. Najpierw dają zwiastun, a kilka lat później zaczynają pracę nad grą, tak naprawdę, produkcję, taką prawdziwą produkcję gry. Z prawdziwego zdarzenia produkcję gry rozpoczynają dopiero parę lat później. A tak się nie robi. Najpierw się zaczyna produkcję nad grą, robi się tyle gry, żeby można było coś pokazać, potem dopiero robi się kurwa zwiastuny, no. Nie wybuchnie beczka, ale fajnie łuski się ten sypały. Tak ja to widzę, moi drodzy. Może ja się nie znam, tak? No, ja jestem tylko... Co ja jestem tylko graczem, ja nic nie znaczę. <laughs> No ale coś tam swoje, jakąś tam swoją wiedzę na temat tych gier mam, moi drodzy. No ja nie wiem, nie jest to nie wiadomo co, ale zawsze coś, kurwa, no i jak ja widzę coś takiego, to troszeczkę mnie to smuci, bo teraz jest tak. Wydali Cyberpunka, no i po Cyberpunku co tak naprawdę robili? Znaczy wydali Cyberpunka w wersji, no nie zapominajmy, w wersji kurwa alfa. We wczesnym dostępie tak naprawdę wydali Cyberpunka. Wydali go we wczesnym dostępie.
Wydali go we wczesnym dostępie, a potem dopiero go naprawiali, tak? Przez ile? Przez 3 lata, tak? W 2020 go wydali, później przez 3 lata go kurwa naprawiali. I wydali go wraz z dodatkiem tak naprawdę we wrześniu.
It's ready.
Kiedy? Sierpień, wrzesień?
You must go. Now!
Sierpień, wrzesień 2023.
Hurry up, Freeman. I can't keep it open forever.
Jakoś tak to było chyba, jak wydali ten dodatek. Czy w połowie 2023, nie, nieważne. Tak czy owak, no troszeczkę nad nim robili, tak? Nad nim. I teraz nic się nie dzieje, nic nie słychać i nagle pojawia się zwiastun Wiedźmina 4. I jeśli to, co Padartok mi pisze, jest prawdą, a wydaje mi się, że jest, bo Padartok na ogół... Freeman! Stój! O nie! Padartok w takich sprawach na ogół jest... Cholera, jasna. Jest doinformowany. Kurde molki, co tu się odwala? Widzieliście to? Ja stąd spadam. Zaczęli produkcję miesiąc temu. Okej, ja rozumiem, że może planowana produkcja trwała tyle, czy tyle, czy srak, czy siak. Ja nic nie mówię, nie? Że może planowanie trwało tyle i tyle. Kurde, myślałem, że to był Freeman, ale to chyba nie był. O nie, to się nie uda. To też się nie uda. Kurwa, nie napisałem tego? No to bieda. Wiem już, że skakanie na Half-Life'ie było do dupy. To ja robiłem save'a, tutaj chyba takiego szybkiego jeszcze raz to zrobię, bo nie wiem, kurwa, czemu go nie zapamiętam.
Ja mam tu kurwa wyskoczyć chyba tam. Tak jakoś mi się zdaje. Zajebiście. Yes! No! No i ja się zastanawiam w ogóle, co oni zamierzają wydać. <laughs> Ale zjebałem. Co oni zamierzają wydać pomiędzy, w tym okresie, jak będą produkować Wiedźmina 4, tak? Czy coś w ogóle zamierzają wydać w tym czasie? Czy raczej nie? Ale zwaliłem, kurwa. To było głupie. Dobra, ludzie, nieważne. Bywajcie, nie?